Siemaneczko, witam Was serdecznie na moim kanale. Powiem Wam, kolejny dzień treningowy za mną. Ja już jestem po treningu. Powiem Wam, że jest progres, jest progres. Parę informacji. Dla tych, co nie chcą tego oglądać, po prostu nie oglądajcie. Ja to robię dla siebie. Motywuje mnie to bardziej do treningów, jak wrzucam te filmiki regularnie. I też później, jak chcę widzieć progres, po prostu sobie oglądam na bieżąco i patrzę też, co źle robię, co i jak. No i mnie to bardziej motywuje, jak ludzie w komentarzach mnie motywują i no wiecie o co chodzi, nie? Jak się to paru osobom podoba, wiem, że robię coś dobre dla siebie, także nic, tyle z informacji, więc zapraszam Was na film, siemanko. Witam Was serdecznie na moim kanale. Kolejny dzień treningowy, powiem Wam, ciężko, ciężko w tygodniu, zawsze ciężko jest po robocie, ale ja się nie poddaję, bardzo mnie motywujecie. Nie jest to film dla każdego, więc stwierdziłem też, że na moim kanale nie chcę robić dłuższych filmików, także ten postaram się zrobić naprawdę krótki, po prostu pokażę cały trening, ale w skróconej wersji, także jak coś, to motywujcie mnie, ja się nie poddaję i lecimy z tematem. Siemanko.
Babe, on the phone. I'd like on the phone. Babe, on the phone. Babe, I love you. If I to call you, if I to call you, on the phone. Take you I love you if I could.
No i kolejny dzień treningowy za mną. Już jest lepiej, powiem wam, po tygodniu. I nawet 1 kilogram mi się przytyło, także spoko. Jest jakiś progres, czuję, że jest lepiej, bo jednak te 3 dni to jest dużo różnicy, powiem wam. Więc super, już lżej mi się trenuje. A dzisiaj był ciężki trening, także spoko. Mniej zadyszki. Więc super, super. Więc co, nie przedłużam, taki krótki film. Myślę, że będzie to lepsza wersja. I co? Liczę na motywację. Jak się podobało, zostawcie jakiś ślad po sobie. Oczywiście to nie jest film dla wszystkich, także jeżeli Ci się nie podobało, po prostu olej to albo nie oglądaj i tyle. Także ja nie przedłużam i co? Widzimy się w kolejnych filmikach. Siemaneczko.